Bezsensownie podążał sam na sam krętymi ścieżkami, dlaczego tak? Może się chłopak załamał, od najmłodszych lat wolał, więc podążał tam, gdzie zazwyczaj szary świat, mało komu mógł zaufać. A bit na słuchawkach napierdalał, już wtedy wiedział, że coś z tego będzie. Przez lata miał ten sam cel, by poprzeczkę podnieść, choć krytykowali nieraz okrutny, pierdolony świat. Ciągle te słowa powtarzał, to co w głowie miał, to tylko rap. Prosto z podwórka wersy drapał. Kartka, dupka, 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 dupka. Długopis i bit, taki był jego świat. Co nieraz lekcje w życiu na bary brał, nie wierzyli, a on wyjebane miał w czyjeś zdanie. To nie na pokaz, żyje się przecież raz. Choć to dalej był mały chłopak zamknięty w sobie, nic nikomu on przecież nie powie. Nauczony, by nie chwalić się czymkolwiek, zagubiony może trochę myślał, że to los uśmiechnął się do niego tak bezsensownie. Chyba diabeł poczuciu mówią, bo im nie wyszło. Serce z lotu, co to miłość? Uczucia nie potrafił pokazać, wolał z ziomkami browarka na ławce przechylał. Przecież oni dla mnie jak rodzina, ważniejszy jak dziewczyna. Ziomki są od lat młodszych. Bezsensownie kobieta potrafi być przelotnie. Dziś jest, jutro jej nie ma, znów samotność, znów wjeżdża mu na głowę, znów on nie dał się jej, jebana depresja, czy to znów bezsensowne paranoja. W głowie miał to wpojone, że ziomek go nie zdradzi, a na kobietę nie ma pewności, jaka dla niego będzie. Złamała mu serce, bezsensownie już żadnej chyba nigdy nie zaufa, ciężko będzie. Bezsensownie pogubił się w labiryncie getta, zagubiona ścieżka prowadzi go rap, kręty szlak sam sobie wybrał, gorzki smak przecież jest chujowy. Bezsensownie, a jednak non stop pisał wers za wersem. To ma być rap? Ktoś zapytał, przecież to opisuje to jego życie, te prawdziwe. Gdy parę lat do przodu jebło, to zaczął w studiu przewijać. To ta szansa, by w sobie tego nie trzymać. W taki sposób to przekazywał, wykrzyczał to, co wprawdzie męczyło go. Na kartce zapisywał to, co przeznaczyło życie dla niego. Nikomu się z niczego nie pucował nigdy, bo wiedział, że tamci wiedział, że tamci się z niego będą śmiali, a tylko dlatego, bo byli słabi emocjonalnie, bezsensownie nie umiał się im wtedy postawić, tylko dlatego, że widział od lat najmłodszych takie rzeczy, co tamtych by jedynie przeraziło. Bezsensownie groza, jak w horrorze wady, zalety, większość tamtych miało priorytety tam na psach.
Właśnie tak większość tamtych miał priorytety tam na psach, bezsensownie wolał być. Bez słowa wiedział, że nie jeden wtedy kozak, dziś większość sześćdziesiątka. Dlatego bas grał rap w ludzi oczach jak pizda, bo był chudy, a naprawdę nie miał siły już wtedy, bo wiedział, że z czasem po latach rozjebie. Po latach ich te wersy rozpierdalają, co wtedy właśnie pisane były. Tak przetwarzał je do teraz.